Wtorkowy hit Ekstraligi pomiędzy JKH GKS Jastrzębie a KH Sanok był wielkim pojedynkiem bramkarzy. Golkiperzy obu drużyn wspięli się na wyżyny swoich umiejętności. Jednak na tafli Jastora lepiej zaprezentowali się koledzy Ramona Sobko i dzięki temu 3 punkty pozostały przy Leśnej. Początek pierwszej tercji należał do gości, którzy solidnie wypróbowali formę Sobki. Na szczęście Słowak kilkukrotnie spisał się na medal. Jastrzębianie przetrwali nawałnicę, a następnie za sprawą niezawodnego Richarda Krala objęli prowadzenie. Czeski weteran przedarł się przez obronę gości i było 1-0. Druga tercja mocno podgrzała Jastor. Świetnie w bramce Sanoka spisywał się Przemysław Odrobny. W 36 minucie na ławkę kar zjechał jeden z zawodników gości. Drugi gol dla JKH GKS wydawał się kwestią czasu. Tymczasem to Sanok wyprowadził zabójczą kontrę, której nie wykorzystał Zoltan Kubat, po czym poślizgnął się i boleśnie uderzył głową w bandę. Wtedy ku zdziwieniu gospodarzy sędzia podyktował rzut karny. Chyba słusznie dopatrując się faulu Mateusza Rąbkowskiego. Oszołomiony Kubat nie był w stanie wykonać karnego, więc do krążka podjechał Peter Bartosz i pokonał Ramona Sobko. 3 minuty później JKH GKS ponownie grał w przewadze. Po długiej wymianie podań guma trafiła do Mirosława Zatko, a ten huknął z dystansu i ponownie dał gospodarzom prowadzenie. Trzecia tercja stała pod znakiem pojedynku napastników Jastrzębia z Odrobnym, który uwijał się jak w ukropie, ale nie mając wsparcia kolegów, w końcu musiał skapitulować. W 55 minucie po kolejnej serii podań w przewadze Adrian Labryga strzelił z dystansu. Krążek dobił Richard Bordowski i było 3-1.
Wynik ustalił na 9 sekund przed końcem meczu Kral, pakując gumę do pustej bramki. Spotkanie zakończyło się zasłużonym zwycięstwem JKH GKS Jastrzębie. To pierwsza w tym sezonie wygrana naszych hokeistów z Sanokiem przy Leśnej.
Ja myślę tak, że bardzo dobry mecz, bardzo dobre tempo. Im więcej meczy w naszej lidze, takich właśnie meczy, tym lepiej dla tej ligi, tym lepiej dla hokeja polskiego. Natomiast ten mecz rozstrzygnął się właściwie w osłabieniach. Przegraliśmy go w osłabieniach, za dużo kar żeśmy zrobili przez cały mecz. I myślę, to głównie zadecydowało o wyniku.
Ja už nemám co do povědění, to už bylo pověděno všechno. <laughs> Krom 10 minut v té druhé terci, kdy jsme vlastně hráli taky hokej nahoru dolů, kdy jsme se přizpůsobili Sanoku, jinak si myslím, že ten meč byl výborný z obou stran. Tam to je o brankách, kdyby jsme dostali my branky, tak jsme mohli přehrát 3-1, a my jsme 4-1 vyhrali, tak bychom dali o ty tři branky více. Ale jak bylo povězené, jako ten meč byl fakt dobrý a taky meče tutaj, když budou, tak aj hráči budou dobrý.